Dzień dobry, witam was, drodzy widzowie. Yy, dzisiaj znowu gram w Guild Wars dwa. Jak widać, trzymam kamień, głaz. I chciałbym wam pokazać tryb World versus World, ale no niestety chyba już z pół godziny jestem w kolejce i, i się nic nie odzywa, żadnego zaproszenia. Yy, w tej chwili przeniosłem się do Kessex Hills. Yy, nie wiem nawet po co. W każdym razie tą, tą, ten obszar już cały zaliczyłem. I może pójdziemy gdzieś, gdzie można sobie jakieś zadanie zrobić, prawda? Może jakiś dynamiczny event wyskoczy. No nie wiem. Ogólnie mam nadzieję, że w trakcie tego, tego wideo wyskoczy mi to zaproszenie do World versus World i wam pokażę, jak to wygląda, bo jest naprawdę ciekawie. Przykład, <laughs> pierwszego września. Akurat tak się złożyło, że były nasz serwer, czyli ten Black Tide, ten nieoficjalny polski, w World versus World był połączony z serwerem niemieckim i francuskim. I ciągle leciały jakieś żarty odnośnie pierwszego września, że Polacy biją Niemców, a Francuzi już przygotowują się do, do poddania się. Także ogólnie było trochę śmiesznie. No ale też nie udało mi się wbić, więc, więc trochę słabo. Jeżeli teraz się nie uda, to pójdziemy po prostu, pójdę w nocy, nagram. Trzecia w nocy, <laughs> mam nadzieję, że wtedy nie będzie tak tłoczno na tych serwerach. W końcu to Europa, to, to nie jest połączenie z amerykańskimi serwerami, więc chociaż może, nie wiem. O, tutaj sobie już troszkę questa wcześniej zrobiłem, ale jeszcze sporo. Mam znaleźć chyba, albo zorganizować narzędzia jakieś. Teraz mi zniknął. O, giń. Jakieś pułapki zdezaktywować. O, tu łatwiutko widać. Wszystkie po drodze ładnie. Pach, pach. Jestem leśniczym. Ogólnie mam fajną czapkę. Mam, mam. Dostałem ją za ukończenie yy, za ukończenie yy, instancji na trzydziesty poziom. Pierwsza, pierwsza instancja się taka yy, pojawia, taki raid czy coś w tym stylu. Yy, trwał około godziny chyba, aż mi zajął. Ale naprawdę fajne nagrody się dostało, trochę punktów. No i z kilkoma osobami jakimiś losowymi naprawdę tam poszedłem i było miło, chociaż zginąłem co najmniej dwadzieścia razy. Ale że ta gra bardzo wybacza błędy, to, to jakoś nie narzekałem. O, co my tu mamy?
As you journey east, be on your guard. The Graal have grown Towards Priory caravans traveling to.
Ekstra. Nie będę teraz z tobą rozmawiał, bo idziemy robić questa. Idziemy questa robić. Skaczę sobie to po, po górach. Jestem alpinistą. O, tu jest jakieś miasto. Może naprawię sobie zbroję. W każdym w sumie mieście i nie tylko. Można sobie naprawi-, naprawić zbroję, które tutaj się pojawia, już zniknął, no trudno. Yy, bo się niszczy przy każdej śmierci trochę. I po kilku już jest na przykład, na przykład może zniknąć całkowicie. Yy, dobrze. Co my tu mamy? To gdzieś tu pobiegniemy. Turak. Aha. Zobaczymy. O, mam kilof chyba. Podniosłem. Od razu się pojawił jeden skill dla niego. Zobaczymy, co my tu mamy. Jakiś wąwóz. Hmm. No, biegniemy przed siebie. O. Śnieżny troll. O, widać tutaj taki koło czy okrąg. Oznacza to, że po prostu zaraz tam będzie jakiś skill yy, obszarowy, więc lepiej wyjść z tego okręgu. Ja na przykład go teraz biję kilofem, więc też jest fajnie. No giń, giń. Au! Ładnie tak nam rzucać? No. Dobra, tam jest następny, to tego już z łuku walniemy. Ogólnie wyczaiłem sobie taki fajny trik, yy, że jak podchodzi do mnie potwór, to ja sobie od niego odskakuję, mam takiego skilla i on później znowu do mnie podchodzi, ja sobie znowu odskakuję i, i ogólnie tak to wygląda, tak można sobie spokojnie expić bez żadnego ubytku zdrowia. Oczywiście tylko z, na potworach, yy, które są jakoś... Yy... O, teraz na przykład nie zawsze to działa, bo się zniechęcają, że tak powiem, i wtedy uciekają, odnawia im się trochę życie i dopiero po pewnym czasie wracają. A ja sobie znowu mogę odskoczyć. Unik i giń. No i już nic nie zostawiłeś dla mnie. Tu kolejny troll. Zabijamy trolle. Trolle są złe. Trollolololo. Obszarowy, zatruty, pyk, unik i giń, giń. Strzała w ryj, strzała w ryj, a może w kolano. No, idziemy dalej. Drodzy, drodzy widzowie, kolejny troll.
którego specjalnym skillem jest przewracanie. Ekstra. Haha. Giń. Ogólnie y, tego złodzieja wybrałem po jednodniowej rozgrywce y, łowcą, bo myślałem, że będę grał łukiem. A jak się okazało, łowca y, bardzo mocno polega na swoich petach, czyli y, zwierzątkach. No a ja ogólnie nie lubię polegać na kimś, jeżeli chodzi o rozgrywkę w M M O. Nie lubię mieć na przykład swoich jakichś przywołańców, nie lubię magów i magii. I y, zawsze grałem albo właśnie takimi jakimiś skrytobójcami, albo wojownikami, którzy po prostu y, tylko na swojej sile y, opierają strategię i sprycie, powiedzmy. A właśnie taki, taki, takie zwierzę, no, no to może zginie ci i od razu jesteś słabszy. A, a tak to jeżeli ty zginiesz, to znaczy, że już po prostu zaczynasz sobie powiedzmy od nowa, e, a nie, że musisz leczyć swoje zwierzątko powiedzmy i, i znowu e, bić i, i tam masz do niego dodatkowe skille, no to nie jest dla mnie. Mi się najbardziej zawsze podobał łuk, a że łowca to niby łucznik, no to zacząłem nim grać, ale pff, zmieniłem na złodzieja i naprawdę się cieszę z tego, bo, bo łuk, krótki łuk w tym wypadku, bo tylko krótki może złodziej bić, bardzo fajnie wypada, można nim spokojnie cały czas grać. Scrap metal bar. Okej. No, ja tutaj robię questy, nie widać. Jeszcze troszkę i będzie quest wykonany. Teraz już zapomniałem, o czym mówiłem, <laughs> niestety. Aha, o petach i o łowcy. No cóż, złodziej jest naprawdę bardzo fajną postacią, gdzie mówię, ja bardzo lubię P V P i w P V P złodziej podobno wymiata. Podobno, no bo dużo jeszcze nie miałem, nie miałem zbyt wiele okazji, żeby sprawdzić. O, tu jest, leży kawałek metalu. O, jest questik, jak widać. trzydziesty drugi level wbity. Jeszcze jeden i questa będę robił. W każdym razie, o, dostałem maila z nagrodą. I, i co my tu mamy? Dostałem, aha, punkty. Yy, tak, skille. Skill pointów mam, mam sześć, ale potrzebuję jeszcze cztery, żeby jakiegoś elita sobie yy, wykupić. Tutaj na przykład można dwóch złodziei takich się przywołuje i walczą u twojego boku. Bardzo fajnie to wygląda. Ja w tej chwili mam jednego skilla, w którym zastawiam pułapkę. Jeżeli przeciwnik wejdzie w tą pułapkę, to pojawia się taki złodziej. A dwóch na, na zawołanie, no to naprawdę może się przydać. Y, także może sobie tutaj po prostu tu dodam ładnie do akrobatycznych umiejętności. No skillów żadnych w tej chwili nie wykupię. I jedziemy dalej. Dalej co my tu mamy? No cóż. Tej lokacji jeszcze nie zwiedzałem. Praktycznie no, pierwszy raz w niej byłem. Tutaj wcześniej tylko raz zeszedłem. I nie mam żadnych waypointów odblokowanych. To sobie pójdziemy odblokować. Może jakieś przygody po drodze spotkamy. To biegniemy sobie. Pach. Ogólnie zabijemy tu Raptor. Crested Raptor. Trochę mięcha wziąłem i, i jedziemy. Mięcho mam, można iść. Ogólnie w tej grze naprawdę opłaca się być kucharzem. No ja w tej chwili jeszcze nie mam wyku-, wykupionego tego skilla, czy tej, bo tu ogólnie się yy, to, co wydobędziesz, to, co zrobisz, to są twoje punkty, ale aktywnych możesz mieć tylko tak jakby dwie profesje. I ja mam w tej chwili y, robienie lekkich pancerzy i tam toreb. I do tego jeszcze mam drugi z, y, z, z arsenałem, z, z broniami, z, ze sztyletami i tak dalej. Ale właśnie y, bycie kucharzem w tej grze naprawdę jest opłacalne, bo można sobie na przykład zrobić chleb y, czosnkowy, który dodaje do każdego killa, do każdego zabicia dziesięć punktów doświadczenia przez na przykład pół godziny. I po takiej pół godziny i nagle patrzymy, że y, mamy trzy razy więcej expa niż, niż normalnie byśmy grali, bo, bo dziesięć exp, expa z jednego killa to jest dużo, bo y, tutaj zwykle jest, nie wiem, piętnaście czy coś w tym stylu za, za, za jednego zwykłego potwora słabego. O, tutaj stoi sobie jakaś pani chyba, która nam pokaże okolice.
This place is far less secure than we were led to believe.
Tu mamy questa jednego, pokazują pięknie wszystko.
The Dredge move ever closer, and we need all available help to push them back.
Właśnie to też jest bardzo fajna rzecz, nie trzeba nic szukać.
They're also sitting on a gold mine of dwarven artifacts, preventing us from studying them.
Wystarczy yy, spotkać takiego, taką, takiego N P C-a z, z lunetą i on pokazuje nam ciekawe questy w okolicy.
On top of that, we've learned of a mysterious new threat, some sort of steam creatures.
Przy okazji opowiadając nam jakąś historię.
We've been trying to learn all we can about them, but we're at a loss. If they're truly dangerous, we need to know as soon as possible.
Także bardzo ekstra, że tak, że tak powiem. Nie wiem, czy tak można powiedzieć, bardzo ekstra, ale o, jest jakiś event. Biją.
Biją tu moby. Morale piętnaście, trzynaście procent już tych, tych. Także widzicie, zdążyłem na koniec y, eventu i dostanę też exp za niego. Bardzo fajna sprawa, nie trzeba czatować, żeby tylko być, mm, rozpocząć powiedzmy ten event. Y, bo, bo po prostu można sobie iść, dołączyć, zagarnąć expa i zwiedzać sobie mapę dalej. O. No. Ogólnie w tym, tym y, łukiem y, krótkim złodziej może dużo obszarowych y, obrażeń zadawać. I jak jest duża grupa potworów, to właśnie taki y, eksplodujący ładunek może dużo zdziałać. Ale też przyczynia się do tego, że całe agro skupia się na moim właśnie złodzieju i bardzo wtedy szybko ginie. Więc ogólnie y, tylko jeżeli jest naprawdę dużo graczy, tego używam, bo o, skończył się event, pięknie, exp doliczony. Jeszcze coś tu można może podnieść. Jeszcze szamana można dobić. O. Ekstra. Będzie kolejny exp, bo to kolejny event, także on się będzie liczyć jako ten. O i pięknie po prostu. W takim tempie to do osiemdziesiątki jeszcze z tydzień. <laughs> Nie no, ja ogólnie jestem wiecznym e, ekspiarzem i, i potrafiłem w niektórych grach e, nigdy nie dojść do maksymalnego poziomu, chociaż grałem w nią naprawdę długo. I e, często powodem tego było, że po prostu sobie handlowałem na rynku. I na przykład, e, o, tak jak kiedyś powiedziałem, to w tej gry imienia już nie będę wypowiadał, to w tej grze przez dwa albo trzy, trzy, trzy lata w nią grałem, gdzie dwa na jednym serwerze i, i potra- naprawdę potrafiłem siedzieć yy, całymi dniami yy, ze sklepikiem na rynku w, w stolicy, w Gi- znaczy nie w stolicy, to w główne miasto, jedno z głównych miast, Giran się nazywało, i tam siedziałem naprawdę, yy, po prostu miałem włączony <laughs> komputer i wystawione przedmioty, skup, sprzedaż i, i dochodziło do sytuacji, że byłem bogatszy niż, yy, niż większość yy, osób z klanu, yy, ale że oni mieli yy, level, żeby yy, mieli dużo wyższy level, maksymalny zwykle, albo prawie, bo w tej grze naprawdę długo się expiło. To dochodziło do takiej sytuacji, że ja miałem y, pieniądze na najlepszy sprzęt, a oni mm, mogli ten sprzęt nosić, bo ja nie mogłem, po prostu miałem za niski level. I musiałem, i na przykład im pożyczałem te pieniądze, także <laughs> ogólnie full inwestycja bankowa na procent i można działać.
Okej, tu się też zaczął questik. Robimy questik. Kurczę, szkoda, że ten World versus World się nie, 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 nie mam zaproszenia jeszcze, bo bym to pokazał, naprawdę to jest bardzo fajny tryb. Ym, pograłem w niego troszkę, jak było yy, headstart, bo było mniej, mniej, mniej graczy i o Jezus, to jak było wtedy, był headstart, to ja jestem ciekaw, jak to wygląda w tej chwili, gdy już wszyscy gracze mogą grać. Bo wcześniej to też naprawdę było dużo, dużo, yy, dużo osób w tym trybie, gdzie to były tylko te trzy serwery, powiedzmy, połączone na naprawdę dużej mapie. Yy, także giń, giń, śmieć, idź stąd. Jagodowa rozpacz. Z łuku szyję. Biały moa. Ogólnie te ptaki są też były w jedynce Guild Wars. Taki trochę znak rozpoznawczy, nie wiem. No bo trolle to, trolle to są wszędzie, prawda? W Norwegii są na przykład trolle. Polecam film e, Łowca, czy tam Łowcy Trolli, naprawdę fajny film. E, a takie moa, nie wiem, nie wiem, co to jest moa. Może, może nawet są u nas. Na ziemi. No, nie wiem. Nie interesowałem się jakoś specjalnie. E, biegniemy dalej przed siebie. No mówię, to można biec po prostu i zawsze coś się dzieje. O, tu jakiś deaktywacja jakichś portali czy czegoś. Co tu trzeba? A, deaktywacja ukradzionych y, przedmiotów, jakichś wyposażenia, o. Giń. O, i teraz włączymy super szybki skill i, i nawalam. Nawalam. Yeah. Fuck yeah! Giń. Tu mnie coś bije. Strzela do mnie. Nie. Nie, uciekam. Bo umrę. Tu jest jakiś gracz, to bym je postawił może. Goni mnie? Nie goni. Dobra. H P się regeneruje bardzo szybko, jak jesteśmy poza walką, więc jest ekstra sprawa. Tu sobie znowu deaktywacja. Tam nie będę chodził, bo jak mogę sobie deaktywować, a walczyć, no to wolę. W końcu jestem złodziejem, tutaj ważne, żeby się skryć i tak dalej. O, takie coś mogę niszczyć też. Ale o Jezu, dwóch się rzuciło. Nie, to ja spadam stąd.
O, tu sobie pobiegniemy. Zobaczymy, co tam jest. Jakaś wioska albo coś w tym stylu, takie małe coś, jakieś biwak pewnie ktoś coś zrobił, piją piwko, jedzą kiełbaski. No w końcu zimno w tej okolicy jest, to się bym nie dziwił. No mówię, pod namioty <laughs> poszli. Coś tu ciekawego? Nie, biegniemy dalej. Co my tu mamy dalej? Zaraz nam się mapa odkryje. O! Jakiś... Nie widziałem tego drzewka wcześniej. I już nie ma drzewka. Drzewko ścięte. Żadnych nie trzeba mieć pozwoleń od gminy, żeby ściąć drzewo. Nie wiem, ile rosło, ale... Ale nic się tu nie przejmuje. Mogą mi skoczyć. Najwyżej wezmę moją w tej chwili o dwuosobową gildię. Jak ktoś chce dołączyć, to zapraszam. Nie ma na pewno nic hardkorowego w niej. Ale na pewno będzie działać przez najbliższe pięć lat, bo pięć lat czekałem na grę i zamierzam co najmniej tyle w nią grać. I jeżeli ktoś chce grać dla fanu, to zapraszam, naprawdę. Nie ma problemu. Po drugie, można być w kilku gildiach naraz i, i nie widzę chyba problemu, żeby sobie właśnie dołączyć do, do mojej gildii, jeżeli ktoś oczywiście chce, czy coś w tym stylu, zawsze można sobie gdzieś iść na jakąś y, World versus World, czy coś w tym stylu, oblężenia zamków, czy jakąś instancję, można wspólnie iść. Nie ma problemu. Tu jest jakaś roślinka. To sobie zbierzemy roślinkę i, i biegniemy. O, jakiś event, jakiś gruby event, ale jeszcze nie wiem jaki, bo zakryty jest. Jak tam teraz dojść? Tu? Tu chyba. O, gin. Wezmę sztylety i, i go dobiję tu ładnie. Pięknie. A to nie sztylety, tylko sztylet i miecz. Więc no tutaj mówię, te, te bronie tutaj naprawdę można łączyć w każde, różne kombinacje. Świetnie to działa ogólnie, bo yy, mówię, zmieniam te bronie dosyć często i yy, są bardzo skuteczne, niezależnie jakie. Czy to łuk, czy właśnie miecz i da, yy, sztylet, czy, czy same sztylety, czy pistolet, czy dwa pistolety. Naprawdę nie ma różnicy, bo... Ale i za każdym razem się inaczej gra, bo nie ma czegoś takiego, że po prostu jest atak, atak, tylko trzeba jakoś to wymyślić tą strategię. Tu na przykład właśnie złodziej ma dużo takich yy, y, skilli, które polegają na przemieszczaniu się y, bardzo y, takim, no, o, na przykład tu mam takie coś, że się pojawił. O, pojawił się <laughs> w środku maszyny, którą muszę zniszczyć. Się pojawiłem przez tego skilla. No. Chodź tu. Giń, giń. Dobra, teraz wezmę sobie łuk i znowu pyk. Okej. Trzeba jakieś y, artefakty krasnoludów zbierać. I je później... O, tu są jakieś dokumenty, to pewnie to. I trzeba je tam oddać N P C-owi. I za to później właśnie... Tu jest taki pasek po prawej. Co to jest? Plany defensywne jakieś. Tu coś biją. Ale nie mogę wyjść z podziwu, że tu naprawdę wszędzie są gracze i, i za każdym <laughs> robią coś innego. Te questy są tak zróżnicowane, gdzie oczywiście jest bardzo wiele, które polega na y, po prostu zabijaniu tam jakiejś liczby potworów, ale zwykle jest jakaś alternatywa i zamiast zabijać tam dwadzieścia potworów, można sobie powiedzmy zniszczyć pułapki, czy zebrać jakieś właśnie dokumenty, czy coś w tym stylu. I to naprawdę fajnie y, współgra i działa. Y, dobra, gdzie jest ten N P C, bo... Aha, tu. Trzeba wyjść. I mu to oddam, to co zebrałem. Tu mi będą strzelać, a niech se strzelają tam. Mam trzy i pół K H P, więc mogą mi naskoczyć. Dobra. To co, to y, dokończę tego questa i myślę, że tu będziemy kończyć, no bo tego, ten odcinek robiłem głównie po to, żeby wbić na to World versus World. A jak widać, no, no nie dostałem zaproszenia. Tu jest taka, taki, nie wiem co to jest, klepsydra przy tej wieży i ona właśnie oznacza, że jestem w kolejce, a w tej kolejce już jestem bardzo długo i nie wiem, czy w ogóle dzisiaj bym w to zagrał. Ale przynajmniej jest jakiś materiał, mogę wrzucić, yy, zareklamować moją gildię. <laughs> Także mówię, jakby ktoś chciał dołączyć, a że można dołączać do bardzo wielu gildii jednocześnie i, i mieć na przykład tylko jakąś jedną aktywną, to, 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 to nie ma problemu. Chyba. W ogóle na przykład można samemu stworzyć kilka gildii. Wszystko to jest taniutkie, bo jednego srebrzaka trzeba dać, żeby, żeby założyć taką gildię. Gin. Gin, yeah. O, dostałem achievement za sto y, zabić mieczem. Ekstra. No o, zaraz się skończy. Za minutę i dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia sekund w tej chwili.
These are actually pretty... Hey! These are actually pretty nice. Maybe that cave isn't so bad after all.
Się skończy questik i, i dostanę sobie expo. No nie będę
Subscribe.